Iwono, kiedy rodzi się nasze dziecko, czasami mamy wrażenie, że ono się jakoś dziwnie zachowuje. No i wtedy robimy rzecz, która podobno nie jest może jakaś specjalnie dobra. Siadamy do internetu, no i wpisujemy: moje dziecko zaciska piąstki na przykład. No i nagle się okazuje, że może mieć podwyższone napięcie mięśniowe, że to w ogóle bardzo źle. Często zdarzają się takie sytuacje, że rodzice zwracają się z pytaniem, czy to dobrze, że moje dziecko robi tak, a nie inaczej?
Oj tak, ale a nie można dziecka opisać. Dziecko trzeba zbadać, obejrzeć, dotknąć i wtedy można się wypowiadać. Jeżeli chodzi o stronę, prawda, badania lekarskiego czy oceny neurologicznej. Natomiast rozwój dziecka jest bardzo indywidualną kwestią, uwarunkowaną wieloma czynnikami, między innymi rozwojem, prawda, płodowym. Do tego dochodzą wzorce genetyczne odziedziczone po rodzicach, po dziadkach, po pradziadkach. Do tego dochodzą doświadczenia a, związane z stosowaniem chociażby leków, jeżeli dziecko w trakcie ciąży mama chorowała, czy dziecko po porodzie jest chore. W związku z tym ten rozwój jest wypadkową naprawdę bardzo wielu czynników, ale bazą i osią jest genetycznie uwarunkowany wzorzec, tor i tempo dojrzewania. Ono jest inne u każdego dziecka. Nigdy na podstawie jednej cechy, czy braku jednej cechy, czy jednej cechy nieprawidłowej nie możemy diagnozować, że dziecko rozwija się prawidłowo, czy nie, tylko rozwój musi mieć określony, ocena rozwoju musi mieć określony logiczny porządek. Zawsze na pierwszym miejscu stoi ocena rozwoju w sferze tej tak zwanej związanej z intelektem, czyli rozwoju sfery, sfery emocjonalnej, sfery kontaktów społecznych i co za tym idzie też rozwoju mowy. My przy okazji omawiania rozwoju płodowego nie powiedzieliśmy, od kiedy tak naprawdę dziecko myśli, czuje, prawda, w sensie emocjonalnym. Uważa się, że początki samodzielnego rozwoju emocjonalnego myślenia, rozwoju pamięci to jest dwudziesty ósmy, trzydziesty, trzydziesty drugi tydzień, a więc bardzo wcześnie. I taki maluch już po urodzeniu ma, wykazuje pewne interakcje intelektualne z otoczeniem. My być może ich nie widzimy, one są takie bardzo proste i prymitywne, natomiast gdyby je ocenić w kategoriach neurofizjologii, one są szalenie ważne. Więc najważniejszą rzeczą w tym pierwszym okresie jest dla nas to, w jaki sposób dziecko się z nami kontaktuje, w jaki sposób przekazuje nam komunikaty, że jest mu źle, niedobrze, niewygodnie, że jest głodny. A są dzieci, które potrafią fantastycznie się już komunikować z matką, jak mają siedem dziesięć dni, inne zrobią to dopiero jak będą miały sześć czy osiem tygodni. W drugiej kolejności e, oceniamy motorykę e, i też nie samą ilość motoryki, czy dziecko się rusza mniej aktywnie, czy bardziej aktywnie, tylko jakość tej motoryki. Czy ona jest płynna, elegancka. I znowu jest tak, wzorzec motoryki jest kwestią indywidualną, zależy od wielu czynników, najbardziej od czynnika genetycznego. Jeżeli dziecko w momencie urodzenia jest mniej dojrzałe, ta motoryka będzie mniej dojrzała, jeżeli jest bardziej dojrzała, ona będzie bardziej elegancka, płynna.
A czy zależy też od wzrostu i masy ciała, z jaką rodzi się dziecko?
Może do pewnego stopnia możemy tak powiedzieć, chociaż nie jest to oczywiście regułą. Zwykle jest tak, że dzieci duże, takie ciężkie, tłuścioszki, one zwykle troszeczkę się słabiej ruszają, ta motoryka jest wolniejsza, jakby ilościowo jest jej troszeczkę mniej, chociaż nie jest to oczywiście regułą. Po prostu to jest wypadkowa bardzo wielu czynników. Natomiast na samą ocenę znowu wzorca motoryki w momencie, kiedy badamy dziecko, kiedy je oceniamy, wpływa bardzo wiele rzeczy. To, czy ono jest wyspane, czy nie, czy jest zmęczone, czy nie, czy jest zdenerwowane, czy jest ciepło, czy jest zimno, prawda, czy ono jest po jedzeniu, ponieważ sam wzorzec motoryki nieodłącznie wiąże się z aktywnością emocjonalną.
Mhm.
Także nie, nie można powiedzieć, że tylko i wyłącznie motoryka czy zaciśnięte piąstki decydują tutaj o tym, czy rozwój jest prawidłowy, czy nie. Zresztą piąstka to jest taki, można powiedzieć, mit. Dziecko w momencie urodzenia jest istotą zgięciową, czyli przeważa u niego napięcie w mięśniach zginaczach, co powoduje, że ma taką charakterystyczną, prawda, przygiętą pozycję. I są dzieci, u których to napięcie zgięciowe ustępuje wcześniej, u innych później. Generalnie nie ma znaczenia, czy piąstka jest zaciśnięta, czy nie. Znaczenie ma to, co dziecko potrafi z łapką zrobić, ponieważ większość czasu maluch, noworodek będzie miał łapeczkę zaciśniętą, zwłaszcza tak jak jeśli występują takie sytuacje, o których mówiłyśmy, że jest zdenerwowany, głodny, prawda, coś mu nie pasuje. Natomiast patrzymy, yy, oceniamy aktywność motoryczną dziecka w tej sytuacji, kiedy ono jest w takim dobrym kontakcie, kiedy jest rozluźnione, prawda, czy ono tą łapeczkę otwiera, czy wkłada ją do buzi. Jeżeli są sytuacje, w których tą rękę sobie nawet dziecko małe potrafi oglądać, to oczywiście my się nie martwimy, że ta rączka za chwilę jest zaciśnięta. Podstawą jakby oceny jest oczywiście badanie neurologiczne, ale przede wszystkim obserwacja mamy w domu, bo neurolog widzi, czy pediatra widzi dziecko przez chwilę i widzi w sytuacji ekstremalnej, prawda, często w stresie, więc może ta ocena nie być taka obiektywna. Jeżeli mama widzi, że w ciągu dnia dziecko raz układa się na prawo, ale za godzinę na lewo, że jeżeli, to co już rozmawialiśmy wcześniej, raz jest łapka zaciśnięta, ale raz ją wkłada do buzi, gdzieś ta łapka wędruje poza linię środkową, potrafi się, prawda, podrapać, łapie mamę za palec, to wszystko jest okej. Znaczy my oceniając dziecko, tak jak mówiłam, musimy zawsze bardzo starannie prześledzić wszystkie etapy rozwoju, czyli mamy prawidłowy kontakt, dziecko się rozgląda, uśmiecha, z czasem głuży, zaczepia, prawda, śmieje się głośno, jest w sferze emocjonalnej jest okej. A jeżeli chodzi o dużą motorykę, to ta ocena zawsze musi być ostrożna i powiązana też z oceną i napięcia mięśniowego i wzorca. Nigdy nie ma, tak jak już powiedziałam wcześniej, że oceniamy po prostu tylko jedną, jedną cechę. Większość dzieci po urodzeniu preferuje stronę prawą. Mówimy o zdrowych dzieciach urodzonych o czasie.
Z badań statystycznych wynika, że mniej więcej sześćdziesiąt procent dzieciaków preferuje stronę prawą, trzydzieści procent stronę lewą, a tych prostych jest tylko dziesięć procent. U wcześniaków
A wiadomo, dlaczego ta statystyka tak wygląda?
do końca nie wiadomo, natomiast u wcześniaków jest odwrotnie. Wcześniaki preferują stronę lewą, nie wiedzieć czemu. Preferencja strony jest w pewnym sensie fizjologią. Ona oczywiście może ulegać mniejszemu lub większemu wpływowi środowiska, tego, w jaki sposób my dziecko układamy, w jaki sposób nosimy, co ono ma ciekawego w zasięgu wzroku. I większość asymetrii, które później wymagają, powiedzmy, pracy czy ćwiczenia, to są takie asymetrie troszkę wygenerowane przez nas.
Mhm.
My też nie jesteśmy symetryczni, prawda? My też w jakiś tam sposób dziecko nosimy, jeżeli mama jest praworęczna, to zwykle nosi w taki sposób, że, prawda, będzie ulegała, dziecko będzie też preferowało prawą stronę, ale nie, nie jest to taka, powiedzmy, reguła. Natomiast zasadą jest, żeby dziecku się najpierw przyjrzeć, przyjrzeć się, w jaki sposób nosimy, w jaki sposób układamy.
I czy na przykład z prawej strony nie wisi jakaś bardzo ciekawa, kolorowa wstążeczka w zasięgu wzroku?
Okazuje się... Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Do trzeciego miesiąca życia asymetria ułożenia jest uznawana za fizjologię i właściwie poza tym, żeby udzielić rodzicom odpowiedniego instruktażu co do sposobu układania, noszenia, my nie podejmujemy żadnej akcji, żadnych, powiedzmy, czynności, interwencji. Jeżeli okazuje się, że asymetria ma charakter utrwalony, czyli w badaniu neurologicznym widzimy różnicę wyraźną w rozkładzie napięcia mięśniowego, to wtedy polecamy rodzicom, żeby skorzystali z porady fizjoterapeuty, choć ten nie zawsze oczywiście zaleci od razu ćwiczenia. Często wystarczy tylko instruktaż, w jaki sposób maluch ma być odpowiednio noszony, układany. To wymaga troszkę pracy i ćwiczenia. No nie jest taka prosta sprawa, że mama przyjdzie, raz zobaczy. Kolejną rzeczą, która zwykle martwi mamy, jeżeli już rozmawiamy tutaj o trudnych problemach, to jest odginanie się do tyłu.
Tak.
Częste pytanie, moje dziecko układ-, nie dość, że układa się w literkę C, to jeszcze odgina głowę do tyłu. Napięcie mięśniowe, rozmawiałyśmy już przed momentem o tym, w momencie urodzenia. To jest napięcie o charakterze zgięciowym, które powoduje, że mamy zgięte łapki w stawach łokciowych, zgięte nóżki w stawach kolanowych, przygiętą troszeczkę głowę do tułowia. Natomiast z czasem dziecko od takiej pozycji zgięciowej przechodzi do pozycji tak zwanej pośredniej, czyli do takiego stanu, kiedy mamy mniej więcej równowagę między mięśniami zginaczami i prostownikami, ale potem fizjologicznie w rozwoju są dwa takie okresy, że przeważają mięśnie prostowniki w obrębie grzbietu, które powodują, że dziecko podnosi głowę, w momencie, kiedy ono jest układane na brzuchu, opiera się na przedramionach, prawda? Ponieważ jakby bez tej przewagi prostowników grzbietu nie będzie możliwe nabywanie umiejętności wykonywania obrotów w osi ciała. I znów jedne dzieci mają tą przewagę większą, inne mniejszą. Jeżeli ta przewaga jest niewielka, to wystarczy tylko korekta ułożenia albo w ogóle pilnowanie w ciągu dnia, żeby dziecko było układane w różnych pozycjach, czyli i na plecach, i na brzuchu, i na boku. Natomiast jeżeli ta przewaga jest duża, To wtedy postępujemy dokładnie tak samo jak w przypadku asymetrii ułożenia typu prawa, lewa strona. Polecamy, aby, prawda, pacjenta, rodziców zobaczył fizjoterapeuta. Żeby uznać wzmożone napięcie mięśniowe w osi ciała za patologiczne, muszą też istnieć inne objawy uszkodzenia układu nerwowego, jak zaburzenie w zakresie motoryki, w kończynach, jak wygórowane odruchy czy osłabione odruchy. Nigdy nie ma tak, że tylko przewaga mięśni prostowników grzbietu, czy tylko asymetria ułożenia, prawda, może być traktowana jako problem czy schorzenie neurologiczne. To jest bardzo dużo pomyłek diagnostycznych, albo może nawet nie pomyłek, tylko jeżeli się rodziców nie poinformuje, że proszę Pani, dzieci mogą być asymetryczne, mogą mieć zaburzony rozkład napięcia mięśniowego, ale nie jest to choroba neurologiczna, jest to tor rozwoju, który uznawany jest za fizjologiczny i wymaga tylko i wyłącznie korekty ułożenia, noszenia, pielęgnacji.
Pani dziecko ma asymetrię, proszę iść do fizjoterapeuty i proszę rehabilitować.
Proszę ćwiczyć, tak, tak, tak.
No brzmi to trochę przerażająco.
Brzmi to przerażająco, tak, tu brakuje jakby informacji, prawda? Bo, bo rehabilitować oczywiście i pracować z dzieckiem możemy zawsze i tego nikt rodzicom nie może e, zabronić. Natomiast e, przy tej okazji, jak już padło słowo rehabilitacja, to należy rozróżnić taką sytuację, w której my tylko stymulujemy rozwój dziecka, czy poprawiamy sposób noszenia, układania, pielęgnowania, a rzeczywiście rehabilitujemy. Rehabilitacja dotyczy e, stanu chorobowego, w którym mamy do czynienia albo z nieprawidłową funkcją, albo z brakiem funkcji, który sugeruje, że dziecko w przyszłości będzie miało istotnie zaburzony rozwój i w momencie, kiedy jest to podstawą do stawiania konkretnych rozpoznań, mówimy o rehabilitacji. Natomiast we wszystkich innych przypadkach mówimy tylko i wyłącznie o stymulacji rozwoju lub o korekcie, prawda, typu pielęgnacja, ułożenie. I mamy
No ja usłyszałam, że moja córka tak na wszelki wypadek powinna być rehabilitowana.
Nie ma rehabilitacji na wszelki wypadek. Rehabilitacja a stymulacja rozwoju to są w ogóle dwa odrębne tematy i też troszeczkę inne techniki. One czasami oczywiście się muszą przenikać, tak. Natomiast zwykle u zdrowych dzieci wystarcza stymulacja rozwoju.